Cześć, w tym odcinku G T A Online pokażę wam jednego glitcha, aby zwiedzić swój garaż yy, od środka i jed-, jednego trika, dzięki któremu będziemy mogli wskoczyć prawie na sam dach budynku, w którym się znajduje. Aby wykonać pierwszy, pierwszy trik, to trzeba po prostu mieć taki garaż. Nie wiem, czy to działa na innych garażach, ale na tym na pewno wam zadziała. I trzeba po prostu wyjść. Ładuje nam się. I podczas, podczas tej animacji wychodzenia trzeba dać dwie gałki w lewo. Bądź w prawo. Ja dałem w lewo. I chodziłem w kółko. I tak zwiedziłem swój garaż od środka. Nie ma tutaj nic ciekawego. Można się tutaj skryć. No i nic poza tym. Zaraz wam pokażę drugi trik. Drugi trik będzie po-, polegał na dostaniu się o tam dzięki temu murkowi. To jest, to jest ten sam budynek, w którym, w którym pokazywałem wam poprzedni trik. Żeby się tam dostać, trzeba po prostu podbić przednie koło na tym murku, wtedy się wyskoczy w powietrze. Akurat ja się nie rozpędziłem, ale trzeba się rozpędzić. Najlepiej to tamte auta, co tam stoją, sobie zablokować, bo one bardzo mogą przeszkadzać. Jak mi się nie uda za pierwszym razem, to zrobię cięcie i pokażę wam. Akurat mi się nie udało. To wcale nie jest aż takie trudne, ale trzeba trochę popróbować. Spróbuję drugi raz. A jak mi się nie uda drugi raz, to zrobię cięcie i po prostu wam pokażę, jak to będzie wyglądać, jak już tam będę na górze. Akurat drugi raz mi się nie udało. Mam nadzieję, że wiecie, o co chodzi i wrócę do was, gdy już będę tam na górze. Okej, akurat udało mi się tutaj wskoczyć. Jak widzicie, da się. Jak wam się nie, nie uda, to nie rezygnujcie od razu, tylko próbujcie, bo to, to się da zrobić. No i nic poza tym. Tutaj to już koniec tego odcinka. Ja was żegnam. Zapraszam do subskrybowania, komentowania, lajkowania. I jeśli chcecie więcej, to piszcie. Ja się żegnam. Cześć. Dobrze, jeszcze drobny bonusik. To jest takie trochę śmieszne, jak ktoś chce się pobawić albo pochwalić się swojemu koledze, że potrafi fajne triki. To tutaj, o w tym miejscu, zwykle znajduje się, e, ten quad. Ja już go wziąłem, więc go nie ma. I tak, trzeba się udać tutaj, czyli, e, Wesołe Miasteczko, ono jest tutaj koło plaży. Ja mam akurat swojego quada, tam stoi.
I ca- cały ten trik, taki trochę nieco śmieszny i zabawny, będzie polegać na tym, aby wjechać kładem w, tam, w, w tamto oto taką jakby ściankę z drewna i trzeba w odpowiednim momencie wyskoczyć. Zaraz zobaczycie, jak to będzie wyglądać. Trzeba się rozpędzić i wyskoczyć i wtedy się tak fajnie wleci do wody. Mi się, mi się to dość podoba, fajnie to wygląda. Możecie oczywiście robić tak z, z każdym innym miejscem, ale ja wam akurat pokazałem tutaj, bo tutaj się po prostu najfajniej te, to robi. A więc już się nie będę powtarzać. Lajkujcie i tak dalej. Ja was żegnam. Cześć.